Od razu mówię, że po ostatnim razem... Jezu! Jezu! O! Jak miałem na to zareagować? Jak ja miałem na to zareagować, co? To było mega szybkie! Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony użytkownika D W W, a to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Harry Potter i Kamień Filozoficzny. I myślę, że bez...
Excellent. Do you have a sickle coin now? Do you wish to try for the galleon? If you wish to try for the galleon coin, you will have to collect the correct forms again.
Oczywiście, że tak. O, czyli znowu oczywiście robimy tą samą tradycję, czyli zbieramy tę e, papierkową robotę, która będzie potrzebna, żeby oczywiście ten, przejść dalej. I oczywiście chciałem dokończyć, że kończymy dalej motyw związany ze zbieraniem monet, który będzie nam potrzebny. Czyli oczywiście klasycznie tego, czyli klasycznie papierologia i tak dalej. I podejrzewam, że skoro tego, że skoro teraz będą potrzebne monety do tego, do... Będzie znowu papierologia potrzebna, żeby polecieć właśnie do galeonów, to podejrzewam, że pewnie ostatnia rzecz do zrobienia, żeby zdobyć ostatnią monetę, to znowu będzie pojechanie do tych wagonów cholernych, które ten, które są cholernie trudne, Harry. I pewnie trzeba będzie znowu się z nim pomęczyć, prawda? Tego nie wiem to dokładnie, ale dobra, mamy już wszystkie papiery zrobione, możemy jechać właśnie do y, tego miejsca, które było zablokowane i zobaczymy, co dokładnie będzie nam tam przyszykowane przede wszystkim, jaka będzie atrakcja przyszykowana. O, tak jak myślałem, trzeci kurde wagon. Tak powiem tak.
Ah, the famous Mister Potter. You have quite a reputation down here, sir. The other goblins are convinced you'll steer the mine cart easily. Steering is still left and right on the directional buttons. The cross button locks the mine cart. Good luck, you may need it. Be careful, Mister Potter. There are many obstacles in these mines. Steer clear of them if you want to hold on to your coins. There are bonus gems hidden in this mine, and only accurate control of your mine cart will reveal them.
Bardzo łatwo steruję tym minecartem. Kto ci to powiedział? Ja nie, na pewno nie ja, kurde. O chwila, chwila. O, o właśnie, widzicie? Właśnie o tym mówiłem. Że to wcale nie jest takie łatwe, jakby się wydawało. O, jeszcze raz. Widzicie, ja muszę manewrować bardzo szybko praktycznie tym czymś. To wcale nie jest takie proste, jak ci się wydaje. Zresztą kto być, zresztą oczywiście sam nie będzie z tego sterować, bo ja nie jestem od tego. Dobra, kolejne te e, ściany. Ale na szczęście teraz będę wiedział, jak je zrobić, bo się nauczyłem już, jak e, robić te manewry na lewo i prawo, bo jak się pokazuje strzałka zawsze, że w sumie to jest taki kierunek, że jeżeli pokazuje się strzałka na lewo, to znaczy, że trzeba kierować się na tego, właśnie na lewo. A jeżeli pokazuje się się na prawo, to na lewo. I praktycznie tyle można powiedzieć. O!
Dobra, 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 mamy to! Może uda się też to zdobyć. Dobra, tak o to właśnie chodzi. Tak właśnie się to robi. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Dobrze, że to się akurat tak odwróciło. To akurat był dobry pomysł przede wszystkim. Dobra, czy będzie... Będę mógł zdobyć? Będę mógł zdobyć, dobra. Troszeczkę było za nisko, ale dobra, jeszcze lecimy. Jeszcze jest akurat w porządku. Powiem szczerze, jestem na razie troszeczkę zaskoczony tym, że ten... Ua! Dobra, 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 tak jest. Pięknie to było wykonane. Dobra, cyk, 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 cyk. Na razie ten. Kolejne polecą te diamenty. Klejnoty właściwie. Na lewo! A, nie zdążyłem. A, kurde! Teraz to mnie niestety zaskoczyło. Ja wiedziałem, że te... A, kurde! Za szybko! Za szybko to leci! To dlatego mi tak za dobrze szło. Za szybko mi to leciało. Podejrzewam, że... O, o tak, to teraz to na pewno już będę musiał powtarzać. Ja jestem tego w stu procentach pewien. No, za łatwo mi szło, dlatego gra tak stwierdziła, że o, musimy ci utrudnić, kolego. Musisz być bardzo uważny teraz. A niestety nie byłeś i na pewno nie teraz tego. Na pewno teraz nie będzie kompletu. Mimo że mam dwa te, dwie monety praktycznie potrzebne, ale jeszcze niestety kolejne były potrzebne. O, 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 dobra. I na drugą stronę. I teraz na drugą klepkę. Chociaż może się uda. Jeżeli będą jeszcze jakieś monety, to może, może jest jeszcze jakaś szansa, że być może się to uda. Mam trzy monety. Ty, niemożliwe. Ja za pierwszym razem to zrobię? To powinno być trudne. Ty, za pierwszym razem to mi się udało. Wow!
Very well done, Mister Potter. You have collected your galleons. You want to try again?
Nie ma mowy.
You can return to the main foyer through this door.
Dobra, powiem wam szczerze, jestem mega, ale to absolutnie mega zaskoczony, że mi się udało to zrobić za pierwszym razem. Ja się spodziewałem, że mi to trochę prób jednak zajmie, że nie wiem, może tak cztery, pięć prób, maksymalnie sześć, a tu już za pierwszym razem mi się to udało. Je, nie, <laughs> jestem mega w szoku teraz w tym momencie. Nawet nie wiem, jak mam to określić praktycznie. Eee, za daleko. Tam już byłem. To tutaj musimy iść. Może to dlatego mi się udało, bo wiecie, bo już miałem te doświadczenia z pierwszych dwóch przypadków, to dlatego ten, tak to poszło. O, teraz stoisz tutaj, co?
You've collected all three coins now, Mister Potter. I hope you spend them wisely.
No na pewno je wydam bardzo dokładnie. Właśnie te galeony, knacy i... Yy, to trzecie, Sicklesy, o. Mówię, <laughs> ja trochę miałem takie nastawienie na dzisiejszy odcinek taki, że a, zgarnę te monety i tak dalej i taka zasada będzie po prostu, że ten, że w następnym odcinku zajmiemy się kolejnymi właśnie zadaniami. A tymczasem nie muszę tego robić, że mogę już zająć się właśnie zasadami, bo przecież mam wszystkie trzy monety, które były potrzebne. I taki był mój oryginalny plan właśnie. Dobra, a w sumie pójdę najpierw do tego.
Excellent. You have
Three sickle coins that entitles you to purchase an eagle owl feather. My eagle owl is in the owlery, but is rather highly strung. He must be fed before you can charm a feather from him. His treats are on the table in the owlery. Use the Wingardium Leviosa spell to get the food to the eagle owl. Use the cross button to charm the owl treat, and then guide it to the eagle owl using the directional buttons and the cross button to keep it off the floor. Once he's fed, he'll nap. Then you may use the same charm to lift the feather back. Good luck, my boy.
No okej, dobra, spróbujemy to zrobić, czyli musimy go nakarmić, żeby był ten, żeby spał, bo jeżeli nie nakarmimy go, to wtedy będzie problem. Ale dobra, najpierw trzeba będzie zdobyć pióro z tej sowki. Eee, dobra, co ja mam tutaj zrobić? To jest pytanie. O! Czyli chyba muszę tego, czyli chyba to muszę dać, żeby tego, żeby o, go tu nakarmić. Zgaduję, że muszę chyba poprowadzić to dokładnie. O, dobra. Zjedzony. Ale widzę, że jeszcze tego. E, kamera. Czyli widzę, że jeszcze nie śpi. Okej, rozumiem. Czyli trzeba po prostu tak pokierować kilka razy te orzeszki, żeby po prostu mógł tego, mógł zjeść. Dobra, drugi. Jeszcze nie. Jeszcze jeden orzeszek potrzebny jest. <laughs> Orzeszki akurat widocznie są bardzo bogate, nie wiem, w pewną rzecz powodującą, że, że sowy mogą akurat spokojnie spać. O, dobra, zjadł trzeci i widzę, że chyba zasnął. Dobra, super. Więc mogę już wziąć sobie tego. Mogę już wziąć spokojnie e, naszą oczywiście pióro, pióreczko, które będzie nam potrzebne. Dobra. E, czy ja mogę takie upuścić i teraz je wziąć? Tak jest, dobra. Mamy pierwszy cel, który był potrzebny, czyli to pióro. I chyba było tylko jedno potrzebne, prawda? No chyba tylko jedno, bo akurat nie widzę nic więcej. No, już się pojawiło akurat pióro w naszej okolicy, że... Naszej okolicy oczywiście, jeśli chodzi o ten, o górny, górny prawy róg, więc akurat nie muszę się...
You've got your feather, I see. Well done, and thank you very much. Do call again soon, Harry, and give my regards to Hedwig. Cheerio.
Cheerio, mój drogi przyjacielu. Że miałem powiedzieć, że poza tymi srebrnymi właśnie monetami, czyli sicklesami, teraz mamy już pióro. Dobra, pierwsze z trzech rzeczy do smoczego toniku mamy z głowy. Teraz czas wykonać trzecie zadanie, tylko muszę sobie przypomnieć, gdzie to było, bo tutaj w tym sklepie jest dużo rzeczy praktycznie, to wiecie, to niełatwo się odnaleźć ze wszystkim. Tutaj to było? Nie, tutaj. Ollivanders. A, już pamiętam, teraz trzeba będzie wykonać yy, Zadanie chyba dla tego straszaka? Tak, dla straszaka teraz. Tylko oczywiście w tym przypadku, bo widziałem w ostatnim odcinku, że ściorka była za ciemna, to tym razem ją troszeczkę rozjaśnię.
Now, I see you have three Knut coins. Feel free to collect your peacock feathers. My peacock lives in the yard. My advice is to sneak up on him. The surprise makes him drop his feathers. I must warn you, never use your wand against a peacock. You might hurt yourself. Have a good look around. There are boxes filled with things I've long forgotten.
Okej, czyli muszę go chyba ten nakarmić, zobaczmy. O, od razu się zaczyna. No dobra, to szukamy tego, szukamy teraz e, ptaka i tym podobne. O, tu jesteś, dobra. Dobra, jak to ma wyglądać? Bo widzę, że mam cię gonić i co mam tutaj robić? A, już widzę, muszę na tobie stać, żeby tego. Muszę na tobie stać, żeby zdobyć to pióro. O, stój, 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 o! No właśnie, o to właśnie chodziło. Czyli jedno pióro już mam, dobra. Czyli z tego co pamiętam chyba były potrzebne trzy. Więc zobaczymy, czy to pójdzie. Dobra, drugie pióro już jest. Potrzebne będzie tylko jedno. Dobra, ptaszku, chodź, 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 chodź. Potrzebne mi jeszcze jedno twoje piórko. Akurat się fajnie współpracujesz dzisiaj, więc myślę, że możemy się bardzo fajnie dogadać. Stój! No, o, dobra, dobra, mam cię, mam, dobra, mam trzecie.
You collected three of his feathers, eh? I suspected you would do well.
No i dobra, mamy z głowy, mamy kolejne już pióro, więc możemy stąd wychodzić. Szczerze powiedziawszy, też trochę spodziewałem się, że to mi dużo zajmie, zwłaszcza, że niektórzy mi mówili przed odcinkiem akurat, bo czytałem, że żebym się przygotował akurat odpowiednio, bo mogłem tutaj mieć tego, mogłem tutaj bardzo długo czasu spędzić, a ja spędziłem nawet krótko. Ten ptaszek mi ze mną współpracował, więc to jest najważniejsze. <laughs> Jestem wyjątkiem, bo akurat mi to wyszło nieźle, a tu okazuje się, że jednak coś poszło. O, właściciel wrócił. Super, to będę...
Welcome to the Magical Menagerie, Harry. I've been expecting you. It'll cost you one galleon for the three warts, but you'll need to find my giant purple toad first. I've just had a delivery, and my giant purple toad has decided to hide under the boxes. Once you've found him, use your knockback jinx to stun him and remove the wart. Be quick, though. Having warts removed annoys him, and he'll disappear to spite you.
Okej, czyli ty jesteś tym właś... jesteś właścicielką. I dobra, zasada widzę jest taka, że ten, że trzeba będzie znaleźć tego, y, żółwia. I podejść...
Your ill-timed jinxes will destroy my shop. Start again and be more careful.
To jak to mam robić? Mam tego?
O, dobra, dobra, dobra. Aha, czyli rozumiem. Dobra, czyli muszę chyba jednak powoli to robić. Dobra. Tutaj jesteś? Nie. Pomyślmy, to teraz może tutaj. A! To poszukam może na górze. Czyli chyba muszę robić tego, taki powoli, o. Nie. Tutaj nie ma. Dobra. Gdzie może być jeszcze jeden? Eee, to teraz spróbujemy tutaj.
Your ill-timed jinxes will destroy my shop. Start again and be...
No to jak ja mam to zrobić? O. No nie rozumiem cię.
Your ill-timed jinxes will destroy my shop. Start again and be more careful.
To czego ty oczekujesz? Chcesz, żebym znalazł żółwia, który się akurat schował. A nagle mówisz, że twoje jinxy niszczą twój sklep i masz być ostrożny. Czyli co? Czyli co ja mam robić? Mam je podnosić, czy co? A może zrobimy... Jak chcesz, to mogę zrobić coś takiego. O. Flipendo, nie. Dobra, może tutaj? O, widzę, widzę cię, widzę cię. E, nie tutaj.
Your ill-timed...
Tak, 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 wiem, że niszczę twój sklep. Czekajcie, ja chyba... Ja chyba rozumiem, o co jej chodzi. Mam tylko trzy próby. Bo bez... No, po tych trzech próbach to on ten. O, widzę cię. Dobra, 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 mam cię. Ciebie już jednego nie ma, super. To teraz szukamy drugiego. Już widzę, jak chyba to wygląda. O, czy ja widziałem cię? Czekajcie. Mam wrażenie, że tu jesteś chyba. Nie, nie jesteś. I co, ona się obudzi, że nagle... Eee, niepotrzebny jesteś. Nie, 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 akurat nie. Dobra, czyli jego nie ma tam na górze. Dobra, to może polecimy do tego, do... Yy, na dół. A to są takie fajne znaki mówiące, że może gdzieś tu jest. A, widzę cię! Dobra, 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 tak, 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 nie ma. Woohoo! Drugi? I gdzieś musi być jeszcze jeden tutaj, mi się wydaje. Ale, ale szczerze powiem, fa- fajna rzecz, bo jak znajdę jednego, to resetuje się akurat czas, więc to jest akurat fajna rzecz, muszę to przyznać. Dobra, czy jest gdzieś tutaj trzeci? E, chyba widzę, chyba go widzę, chyba go widzę. Czy ty tu jesteś, jesteś tutaj? Tak jest, tutaj jesteś. Uuu, nie ma, nie będziesz mi się chować do żadnej skrzyni. Dziękuję bardzo.
I see you've collected your warts. Thanks for your business, Harry. Bye.
Ja też dziękuję za akurat dogadanie się, ale powiem szczerze, twoje zasady są trochę niejasne, że nie mogłem postrzelać we wszystko, żeby znaleźć, tylko musiał być pewnie jakiś tam licznik, żeby ten, bo o, bo zniszczysz wszystko i tym podobne. Trochę takie moje, niekumate. Ale dobra, mam wszystko i widzę, że Hagrid wrócił już z picia. O, wypiłeś dużo? I czy jesteś pijany?
Well done, Harry. Let's get back to Hogwarts so we can cure poor Norbert.
No nareszcie do tego Norberta pójdziemy, żeby dać mu właśnie smoczy tonik.
Home again at last. Now we'll give the dragon tonic to Norbert.
No, trochę widać, że akurat ze smoczkiem jest troszeczkę gorzej. Może akurat nie wiem.
We've done it, Harry. Norbert is well again. Thank goodness, I was so worried. I'm glad he's better, but sad in a way. He's old enough to leave the nest and fend for himself now. He'll want to go off on his own now, the wee soul, but I want to keep him here so I can look after him.
Mm, jest stary, bo już... Harry, Ron i Hermiona spędzali większość wolnego czasu w chatce Hagrida, próbując przekonać go, że nie może zatrzymać Norberta, jego ukochanego smoka. W końcu po wielu namowach Hagrid się zgodził. Tej nocy Harry zabrał Norberta prosto na najwyższą wieżę. Brat Rona Charlie zorganizował odebranie smoka z wieży i odwiezienie go z powrotem do Rumunii. Kiedy Norbert został uwolniony jednak, Malfoy zastawił pułapkę. Harry został złapany przez profesor McGonagall. Podczas zatrzymania Harry miał udać się do zakazanego lasu i poszukać rannego jednorożca. A to cholera jedna, ten Draco Malfoy. Jak zwykle musi wejść tam, gdzie nie powinien. Tak.
Let's split up and search for the unicorn, Harry. The best way to find wounded unicorns is to follow a trail of silver blood. It should show up well in this moonlight. Follow the silver blood to find the unicorn. Be careful. The forest can be a dangerous place. I better go, Harry. That spoilt brat Draco is waiting with Fang. If I'm not back soon, Fang might just have him for his dinner.
Akurat tym razem popieram to, co robi ten Hagrid, że idzie znaleźć właśnie tego. Idzie znaleźć Draco Malfoya tylko po to, żeby dać mu nauczkę za to, co nam zrobił. Powiem tak, że co do akurat tego smoka, którego miał e, Hagrid, to powiem szczerze, z jednej strony trochę go rozumiem, że akurat nie chciał pozbyć się tego smoka, bo przecież go wychował i tym podobne. Ale z drugiej strony także to, no niestety jest taki pewien okres, że jeżeli ma się właśnie tego zwierzaczka, to no trzeba mu dać odejść niestety. A zwłaszcza takim, które nie są domowe, jak na przykład właśnie ten smok. Bo tak to wiecie, tak to nie ma szans, żeby... Yy, nie ma po prostu szans, żeby wiecie, po prostu trzymać go dalej. Wiecie, jeżeli mówimy o takich kotach, yy, psach albo nawet świnkach morskich, to akurat z tym nie ma problemu. Ale przy takich innych właśnie przypadkach to niestety trzeba, tak jak już mówiłem, dać mu odejść.
Na, znaczy wiadomo, słyszałem takie sytuacje oczywiście na przykład, że wiecie, że... Yy, słyszałem takie sytuacje, że takie dzikie zwierzęta mogą być trzymane, jeżeli się je dobrze robi. Ale to ten, ale to są takie typowe przypadki rzadkich, można powiedzieć. I widzę, że nasze ukochane trolle wróciły, więc i tym lepiej. Uuu, wolę poczekać, aż się gdzieś pojawi w jakimś miejscu. On chyba tu pójdzie, nie? O, chwila. Tak jest. No to dziękujemy bardzo. Dzień dobry. Poprosimy, żeby pan poleciał tutaj. O, i kolejna ta y, fasolka się przyda. Ale szczerze powiedziawszy, teraz skoro mam te komplet tych całych właśnie fasolek, to i tak mógłbym je dać właśnie braciom e, Ro-, Rona. Tylko teraz powiem szczerze, jest jakiś problem, bo ja myślałem, że będę mógł tutaj zapisać odcinek, ale <laughs> nie mogę zapisać go w tym momencie. Bo cały czas muszę pędzić, żeby chyba lecieć do końca, co jest najgorsze. Dobra, palą się wszystkie te... E, winorośla, czy co to ma być praktycznie? Dzięki czemu będziemy mogli się dojść dalej oczywiście do kolejnych e, przystanków. Dobra. Jedna fasolka, druga fasolka, trzecia fasolka. Bleh, zaba. Nawet pomimo tego, że ja już mam wszystko. O kurde, a co my tu mamy? O, znowu te małe te, które za pierwszym razem się wystraszyłem i nie wiedziałem, co to jest. Dobra. Wchodź mi tutaj. Musisz zostać uwolnionym z złej magii, która tutaj jest kierowana. Cyk, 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 proszę bardzo. I został spalony. Dziękujemy. Biorę kolejne fasolki. Zastanawiam się, gdzie teraz? Chyba tutaj, nie? Dobra, o, mamy tutaj, widzę, oczywiście rzecz, dzięki której będziemy mogli zrobić oczywiście e, naszą miksturę, która będzie potrzebna. Dobra, cyk, cyk, cyk. Akurat to jest łatwe, powiem szczerze, ze wszystkiej magii. Od tego marudy się nauczyliśmy, ale to jest bardzo łatwe, bo widzicie, jak mi to szybko idzie. Praktycznie cyk, cyk, cyk i dziękuję bardzo. Dobra, zbiję z tego, zbiję potion i go wypijemy. Pomimo tego, że <laughs> nawet mam maks życia. Ale co tam? To się przyda na pewno na przyszłość. Może to mnie, nie wiem, na przykład wzmocni albo coś. Kto to wie. Ale dobra, tutaj już przeszliśmy i tutaj tylko zrobiliśmy tak naprawdę to, by sobie z tego życie odreagować. Ale teraz przechodzimy dalej. Zobaczymy, co teraz będzie. O co my tu mamy? Mamy jakiegoś wielkiego żółwia. Ale co mam z nim robić? Au! O, o, nie, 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 nie. O! Co ja mam z nim robić? A, mam go atakować. Au! Ała, to bolało. Dobra, to może tak zrobimy. O, nie, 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 nie. Czy to jest jakaś walka, nie wiem, z bossem? Czy czym to to jest? Dobra, cyk, dobra. Czy o to właśnie w tym chodziło? Chyba nie. A może ja mam spalić to jedno miejsce, kurde, czy coś? Bo nie wiem. Uuu, żółwiu, odejdź ode mnie, odejdź, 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 odejdź.
Cyk, dobra. A nie, dobra, o to chodziło właśnie, żeby po prostu go wyeliminować. Czyli chyba tu była sekwencja coś ala z bossem, mi się wydaje. Mówię, nie wiem, bo ja nigdy tutaj nie byłem, więc skąd mam wiedzieć? Najwyżej musicie mi wytłumaczyć, czy to była sekwencja z bossem, czy co?
Ah, Potter, that oaf Hagrid sent me to tell you that we haven't found the unicorn yet. I doubt Hagrid could find the boots on his feet without a map. Don't get lost, Potter. Remember these woods can be very dangerous.
Cicho bądź, Malfoy, ty nas wpakowałeś w kłopoty, a teraz ty jesteś taki pewny, że eee, nie ma tu żadnych tych, nie ma tu żadnych rzeczy i tym podobne. A ty taki cwany, kurde, bo myślisz, że jesteś wyszyfery. Zapis! Nareszcie! Był mi potrzebny, żeby zakończyć ten odcinek. Niestety musiałem go trochę przeciągnąć, ale mam nadzieję, że nie będzie wam przeszkadzać to zbytnio, bo przynajmniej ten odcinek spowodował to, że o wiele, wiele dalej doszliśmy do gry. Co jest akurat fajne i bardzo przyjemne, bo dzięki temu nie będzie dużo do ogarnięcia. osiemdziesiąt dwa procent! Jesteśmy już bardzo, bardzo, bardzo blisko ukończenia gry. I to mnie akurat cieszy. No ale dobra, myślę, że akurat w tym miejscu tu się zatrzymam i w następnym odcinku zajmiemy się oczywiście następną sekwencją. Tak więc, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zasubskrybować, jeżeli chcecie, napisać komentarz, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć!